Ty się ubrudzisz, ja się najem. Startujemy, proszę bardzo.
No to jest marzenie każdego. Masło musi być miękkie, miękkie, miękkie.
Jako aktor dubbingowy nie przypominam sobie, żebym grał miękkie masło, ale mogę ci podpowiedzieć.
A jak byś zagrał?
Miękkie, wiesz, takie przedłużone K.
Miękkie, miękkie.
No właśnie.
Strasznie mi włosy lecą jeszcze do tego ciasta, ale to chyba jest fajne.
Fajnie, super. Ciasto z włosami jest mega. To jest moje ulubione.
E, możesz jeszcze trochę wody mi dodać tutaj, proszę.
Oczywiście. Nie ma tak jak dobry sufler na planie. Co robisz z ciastem? Przynosisz.
E, ja wkładam teraz to.
Właśnie.
Gdzie? Od fenkuła odrąbałam. Nie, chyba nawet nie odrąbałam.
Rąbać.
Rąbać? To ja to zrobię. I to jest super. Nie, że rozwałkowujesz, bo jak rozwałkowuję, nikt nie umie rozwałkowywać dobrze. I wkładać w rozwałkowane.
Idziemy do dołu. Chyba tak.